Bo podoba mi się rapowanie.
Hej, dzisiaj wam pokażemy to, co robimy wieczorem.
Pi, pi, pa, bo ten domek wygląda zbyt przyjaźnie. No dobra, wejdę tam.
I tak.
Słyszę muzykę. O, ej, to może być jego tatuś.
Kurde, się.
O nie, jego tatuś słyszałem, że ma w robocie.
Ja idę do toalety, więc teraz Zosia będzie wam operować.
Siedzi tam. A, co on robi?
Kim ty jesteś?
Ja chciałem się tylko zapoznać, proszę pana.
Co?
A, dostałem, Piko.
Hejka, i tak.
Dawaj, Piko, dawaj, Piko!
A, dobra, przestań nam mówić, ja już stąd idę.
Nie skończyłem z tobą.
Wieczorem to tak sobie po prostu z gazetki coś wycinamy na przykład.
A, dobra, już, jak ja wyglądam, jaki nubek totalny. Trochę się podskiluję w śpiewaniu. A, D, A, U, A, I, E.
Bo mamy dużą.
Czy ja coś słyszę, tak?
Zuzia nadal w łazience, to tak długo?
Czekajcie, ten...
Nie wiem.
Ej, coś tam jest.
A potem idziemy na spacer z psem, bo też musi się wysikać przecież.
Halo, kim jesteś? Ja jestem drzewem. Nie jestem wcale nikim innym, Synek.
No więc to jak idziemy z psem, też będziemy wam nagrywać.
Przecież cię widzę, gościu, przecież cię widzę kawałek. Halo, wyjdź stąd. Hej, powiedz, o, gdzie się wziął?
Bo to w końcu cały dzień, ale part 2.
Hej, tu jesteś, stop!